Normalnie Amadeusz opluł ludzi od Malczyńskiego. To nie to. Czekajcie, czekajcie. Jest. Czekaj, wyłączyłem muzykę. Patrzcie to teraz, co tu się odwali, nie? Czekaj, jeszcze włączę sobie czat. O. I teraz słuchajcie, za mną stali ludzie, którzy krzyczeli do Ferrariego, ty cwelu, ty chuju, konfidencie, coś tam. I on tak żadnie na nich patrzy i za chwilę podszedł i ich opluł, nie? I tam zadymka mała była. Stary dom Boxdela, nie, po prostu mam jego fotel. I słuchajcie teraz. No i tu ich opluł.